Dzień dobry, dobry wieczór Państwu. Karty mam już przygotowane, teraz ostatni etap, a sprawdzimy energię między Donaldem Tuskiem a Jarosławem Kaczyńskim. Yy, niedaleka przeszłość, teraźniejszość i przyszłość. Donald Tusk i Jarosław Kaczyński. Podglądamy panów energetycznie. Prosimy o pokazanie energii obydwu panów. Donald Tusk i Jarosław Kaczyński. Donald Tusk, Jarosław Kaczyński. O, mamy już ten pierwszy podskok, czyli jeszcze raz prosimy o pokazanie energetycznie obydwu panów. Donald Tusk, Jarosław Kaczyński. Koncentracja na pytaniu. Zaczynamy od Donalda Tuska i niedalekiej przeszłości. Donald Tusk i Jarosław Kaczyński. E, Rycerz Pentakli do góry nogami dla Donalda Tuska. Czyli on widzi, że żadnej współpracy z Jarosławem Kaczyńskim nie będzie, żadnego rozwoju nie będzie. Gdyby to była karta prosto, to mamy, możemy się dogadać, możemy pracować, ponieważ Rycerz Pentakli to jest taka powolna, stabilna praca w, w celu osiągnięcia jakiegoś rozwoju. Do góry nogami, zero rozwoju, zero współpracy, nic z tego nie będzie. Natomiast tu mamy dla Jarosława Kaczyńskiego kartę wisielca do góry nogami. Wisielec, wisielec jest w stanie się poświęcić dla idei, jest poświęcić się w stanie dla sprawy. Nawet jest to karta, karta takiego, ja cierpię, poświęcę się, um, zastanowię się, zobaczę co dalej. Natomiast do góry nogami jest to karta zdrajcy, jest to karta osoby, która się nie poświęci. No nie jest, jest to też karta osoby, która podjęła jakąś decyzję. Teraz sprawdźmy energię na dzień dzisiejszy Donalda Tuska. Na dzień dzisiejszy Donald Tusk. dziesięć kielichów i Król kielichów. Król kielichów to on byłby, to byłaby karta zadowolenia z siebie. Czyli są sprawy, z których on nie jest zadowolony. I mamy dziesięć kielichów też do góry nogami. Nie jest zadowolony, to też jest taka karta niezadowolenia, kielichy na dół. Um, no słyszymy o tych rozkradzeniu Polski, słyszymy o tych um, sprawach, y, jeżeli chodzi o sądownictwo, o, no właściwie na każdym kroku. I to jest takie, taka karta aż oburzenia do granic możliwości, bo to jest aż dziesięć y, kielichów i, i tutaj rozczarowania. I teraz sprawdźmy między panami na dzień dzisiejszy osiem mieczy i uu, patrząc na dzień dzisiejszy, na energię Donalda Tuska, takie pełne rozczarowanie. Między panami mamy osiem mieczy, czyli to są ograniczenia. Ja ciebie nie chcę widzieć, ale też ym, jest to karta więzienia. Z drugiej strony mamy cztery miecze. Do góry, gdyby to była prosto, odpocznę, zregeneruję się i wrócę. Najlepiej bym, najchętniej bym ciebie nie widział. Yy, czyli ja widzę tu jakiś areszt Kaczyńskiego. Bo tu mamy ograniczenia, to jest także karta y, aresztu i najchętniej bym ciebie nie widział. Odpowiadasz za to. Myślę, że on wie o wielu sprawach, o których my sobie jeszcze nie zdajemy sprawy, ponieważ tu jest dziesięć kielichów do góry nogami. Sprawdźmy teraz energię Kaczyńskiego. Mamy słońce do góry nogami i, o, i cztery kielichy. Czyli mamy rozczarowanie i rozczarowanie, apatia. Słońce do góry nogami to y, y, brak sukcesu. Gdyby było prosto, wszystko jest pięknie, jasno, sukces do góry nogami. I też mamy też sprawy ukryte. I e, cztery kielichy, czyli pełna apatia, odrzucenie, smutek, depresja. No to jest też karta przegranej. I teraz sprawdźmy przyszłość, przyszłość dla obydwu panów. Pierwszy Donald Tusk, przyszłość i Jarosław Kaczyński.
Przyszłość w układzie partnerskim Jarosława Kaczyńskiego. Mamy Królowa Różdżek dla Donalda Tuska. Jest to karta działania, energetyczna karta działania. Kogoś, kto pociągnie za sobą ludzi, który, kto ma wizję, który, którego aż rozpala energia, energia czynu. Natomiast karta Jarosława Kaczyńskiego, dwa kielichy. Kielichy na dół to jest rozczarowanie i też kompletny brak współpracy. Ale myślę, że coś jest na rzeczy tutaj z tym energią między obydwoma panami. Tu się szykuje, proszę Państwa, tu jest jakiś areszt i odsunięcie na dłuższy czas Kaczyńskiego z życia publicznego. Widzę to wielkie rozczarowanie Tuska i depresję Kaczyńskiego. No te sprawy potrzebują czasu. Jak to się mówi, pożyjemy, zobaczymy, ale nie ma dobrej energii między obydwoma panami. Dziękuję Państwu bardzo. Do zobaczenia.